Discowizja w For Fun Dance.
Arek Braxton, zapraszam na karnawałowy... Wy... Arek Braxton, zapraszam na karnawałowy... Jezu. Karnawałowe. Język mi się plącze. Ua, ua, ua. Chociaż nie... Czy mówić karnawałowe? Arek Braxton, że... <laughs> Teraz to... <laughs> Teraz ja się będę spinął, zobaczysz. Arek Braxton, zapraszam na karnawałowe wydanie programu... Kurwa. Karnawałowe, wiesz jak... Arek Braxton, zapraszam na karnawałowe wydanie programu Discowizja for Fun Dance. Dzisiaj jesteśmy w Piasecznie, gdzie na co dzień tworzy Mariusz Bezik-Bereziak. A za chwilę poznacie jego... Dobra, perełki. <laughs> Arek Braxton, zapraszam na dzisiejsze wydanie programu... Dobra.
Tylko żeby nie był pierdolone, co nie?
No ja go pierdolę stół. Gościem programu Discowizja for Fun Dance jest zespół musicloft. Witajcie serdecznie.
Cześć.
Hej, hej.
Ewelina Berdychowska, nowe nazwisko, i Mariusz Bezik-Bereziak.
Stare nazwisko.
Stare <laughs> nazwisko.
Jeszcze.
Spotykamy się, bo czas świętować. Mamy nowy rok i pięciolecie zespołu musicloft. Co się wydarzyło w tym czasie? Od... A, jeszcze, dobra. Marcin, ja cię patrzę, to od razu się uśmiecham.
Maskotka programu.
Mów sobie.
Gościem programu Discowizja for Fun Dance jest zespół musicloft. Witajcie, dzień dobry.
Cześć.
Cześć, cześć.
Dobra. O, patrzę. Nie będzie. <laughs>
Dwa dni później.
Dwa dni po...
Wszyscy są. Witam was.
Was.
Po prostu stwierdziłam, że czas to spisać, coś z tego zrobić, bo no Halinka jest niesamowita.
A babcia za X zostaje?
<laughs> Muszę jej odpalić jako autora tekstu.
Powinna.
Discowizja w For Fun Dance.